Dziś przedstawię Wam trzech sąsiadów. Jana, Piotra i Pawła. Wszyscy mają zbiorniki na gaz LPG. Mieszkają obok siebie i wszyscy zatankowali tego samego dnia z tej samej cysterny. Od tego samego dostawcy. Teraz najciekawsze. Jan, który ma zbiornik na własność, zapłacił 2 zł za litr. Piotr, który ma zbiornik w dzierżawie, płaci z góry, zapłacił 2,65 zł za litr. A Paweł, który ma zbiornik w dzierżawie i płaci miesięcznie za zużycie, zapłaci minimum 2,89 za litr, ale o tym dowie się później. Ale to nie koniec, bo jesienią ten sam Paweł za ten sam gaz wlany latem płaci już po 3,81 za litr. Jak to możliwe? Dzisiaj opowiem Wam o trzech sposobach rozliczania się za gaz płynny i pokażę, który z nich może być dla Was najbardziej opłacalny. Pokażę Wam też, gdzie te małe miesięczne opłaty zjadają Wam po cichu portfel i co najważniejsze, ile naprawdę każdy z nich zapłacił w skali 10 i 15 lat. Na końcu dzisiejszego odcinka zapraszam Cię na kącik partacza, czyli analizę realnego błędu z budowy. Pokażę, co poszło nie tak i co Ty możesz zrobić, żeby nie popełnić tego samego błędu u siebie. A teraz kliknij szybką subskrypcję i zaczynamy. Zaczniemy od kosztów inwestycji. Jeżeli decydujesz się na zbiornik na własność, to musisz liczyć się z wydatkiem około 15 tysięcy złotych brutto. Do tego dochodzą koszty techniczne. Przegląd UDT co 3 lata, około 300-400 zł, wymiana zaworu bezpieczeństwa co 9 lat, czyli 600 zł i rewizja wewnętrzna co 12 lat, około 3,5 tysiąca złotych w przypadku zbiornika podziemnego albo 1000-1200 zł, jeżeli mamy zbiornik naziemny i robimy to metodą uproszczoną. W przypadku dzierżawy inwestycja na start wynosi około 5000 zł. Wydaje się taniej, ale to jest tylko początek. Do tego dochodzą opłaty miesięczne, 50 zł za dzierżawę zbiornika, 30 zł za telemetrię i w przypadku klienta, który rozlicza się za zużycie, 30 zł za licznik, czyli 110 zł miesięcznie. I teraz uwaga, po 15 latach te opłaty dają razem ponad 19 tysięcy złotych. Sama dzierżawa 9 tysięcy złotych, telemetria 5400, licznik kolejne 5400 zł. I to wszystko przy droższym gazie. A jak wygląda zakup gazu? Przy zbiorniku na własność kupujesz gaz kiedy chcesz, od kogo chcesz i ile chcesz. Płacisz przy dostawie i zużywasz gaz w tej cenie, po której go kupiłeś. Jeżeli kupisz go latem po 2 zł za litr, to nawet jeżeli spalasz go w grudniu, dalej kosztował Cię 2 zł. W przypadku dzierżawy z płatnością z góry, cena gazu jest ustalona na dzień dostawy. Czyli jeżeli kupujesz latem, teoretycznie masz wpływ na to, czy kupujesz tani czy drogi gaz, ale jest on zawsze dużo droższy od tego, który aktualnie jest na wolnym rynku. No i nie masz możliwości negocjowania ceny. Nie wybierasz dostawcy. Jesteś skazany na jednego, tego, który wydzierżawił Ci zbiornik. W przypadku dzierżawy z rozliczeniem miesięcznym płacisz za zużycie gazu według cennika z danego miesiąca. Czyli jeżeli gaz został wlany latem, a spalasz go zimą, płacisz cenę zimową. Przykład z życia. Klient miał wlany gaz po 1,60 zł netto, a płacił za niego zimą po 4,20. Za ten sam gaz. Przejdźmy do umowy. W przypadku zbiornika na własność nie masz żadnej umowy. Pełna kontrola, żadnych ograniczeń. W przypadku dzierżawy umowa ma kilka stron, kilka załączników, a część zapisów odsyła Cię do strony internetowej dostawcy, który może je zmienić kiedy tylko chce.
Bez Twojej zgody. W umowie najczęściej znajdziesz zakaz konkurencji, kary umowne, obowiązek zakupu gazu tylko u jednego dostawcy i obowiązek odbioru określonej ilości gazu oraz zapis o tym, że dostawca może dowolnie zmieniać opłaty. I teraz najciekawsze. Jako dostawca gazu mogę powiedzieć wprost. Dzierżawa mi opłaca się najbardziej. Zbiornik spłaca mi się w 3 lata tylko na różnicy w cenie gazu, a potem to już czysty zysk. I kiedy klient zrezygnuje i ja ten zbiornik przekładam do kolejnego klienta i robię na nim kolejne zyski. I tak w kółko. Ale tego nie robimy, bo wolę mieć klienta, który wie, że nie przepłaca i który nie musi się zastanawiać, ile kosztuje go każdy litr gazu. A teraz temat najczęściej pomijany. Co się dzieje, jak chcesz zrezygnować? W przypadku zbiornika na własność po prostu go sprzedajesz. Sam decydujesz kiedy i komu, za ile. Masz kontrolę nad sytuacją, odzyskujesz część zainwestowanych pieniędzy, a jeżeli zbiornik był dobrze utrzymany, jego wartość nadal może być całkiem spora, nawet po kilkunastu latach. I przede wszystkim nie masz żadnych dodatkowych kosztów. Instalacja może zostać, możesz z niej korzystać w przyszłości lub sprzedać ją razem z nieruchomością. Zero kar, zero zobowiązań, zero problemów. A w przypadku dzierżawy musisz zapłacić za demontaż zbiornika, za odwiezienie gazu do siedziby dostawcy, za opróżnienie zbiornika, a także za sam transport zbiornika z powrotem do firmy, która ci go wydzierżawiła. Do tego dochodzą często dodatkowe opłaty manipulacyjne. I teraz uważaj, ten koszt bardzo często wynosi 5 do 6 tysięcy złotych. I to wszystko, mimo że wcześniej zapłaciłeś za instalację, mimo że byłeś lojalnym klientem i mimo że płaciłeś za gaz więcej niż ktoś, kto miał zbiornik na własność. To trochę tak, jakbyś płacił wyższy czynsz przez 15 lat, a potem jeszcze dostał rachunek za wyprowadzkę. I nie zostaje ci nic. Ani zbiornik, ani gaz, ani instalacja. Tylko puste miejsce w ogrodzie i faktura na kilka tysięcy złotych. Oczywiście dla mnie jako sprzedawcy najlepszą opcją byłoby namawianie na dzierżawę zbiornika, bo moglibyśmy zarabiać więcej, inkasując różnicę na cenie gazu i po rezygnacji klientów wstawiać używane zbiorniki dalej kolejnym klientom. Ale bardziej niż pieniądze cenimy relacje i zadowolenie z klientów. Dlatego uczciwie pokazujemy, gdzie naprawdę leżą koszty i z czego one wynikają. Jeżeli chcesz porozmawiać o tym, jaka forma instalacji i rozliczania będzie najlepsza dla Ciebie, zapraszam do bezpłatnej konsultacji na propanguru.pl przez formularz kontaktowy.
A jeżeli zastanawiałeś się, dlaczego przed przyjazdem Urzędu Dozoru Technicznego dla odbioru zbiornika zbiornik powinien być napełniony, to dzisiejszy kącik partacza jest właśnie dla Ciebie, ponieważ na jednej z instalacji, którą wykonywaliśmy ostatnio, zdarzyła się nieszczelność samego zbiornika. Nie instalacji, tylko zbiornik przyjechał do nas nieszczelny i dopiero napełnienie go gazem mogło to ujawnić. Tym razem ujawnił to nasz kierowca, który usłyszał i poczuł gaz przy tankowaniu, ale gdyby nie on, to z pewnością wyczułby to inspektor, który podczas tej pierwszej inspekcji po zatankowaniu zbiornika wszystkie połączenia zbiornika, wszystkie zawory, całą armaturę sprawdza wykrywaczem szczelności, czyli czujnikiem na propan. Gdyby zbiornik nie był zatankowany, no to inspektor odebrałby taki nieszczelny zbiornik i gaz wydobywałby się do atmosfery. Stwarzałoby to niebezpieczeństwo dla użytkowników i koszty dla użytkowników, ponieważ taki ulatniający się gaz, no zapłaciłeś za niego, a leciałby w powietrze. Dlatego tak ważne jest, żeby kierowca po pierwszym tankowaniu sprawdził dokładnie całą instalację, kierowca lub ty, i dlatego tak ważny jest odbiór zatankowanego zbiornika. Jak się przed tym uchronić? No niespecjalnie się da, ponieważ to producent daje nam świadectwo szczelności, protokół zbadania szczelności tego zbiornika i on co do zasady powinien być szczelny. Niestety ten nie był. Na szczęście udało się to w miarę prosto i szybko naprawić. Nie trzeba było do tego spuszczać gazu ze zbiornika, więc załatwiliśmy to tak naprawdę w kilka minut i bez żadnej szkody dla użytkownika i inwestora. To tyle. Jeżeli podobał Ci się kącik partacza i cały ten odcinek, to koniecznie go zasubskrybuj. Widzimy się w kolejnym odcinku i w kolejnym kąciku partacza.
Reasumując, mamy trzech sąsiadów. Ten sam dzień tankowania, ten sam gaz, ta sama ulica, a różnice w kosztach w perspektywie 15 lat mogą przekraczać 50 tysięcy złotych. W naszej tabeli porównawczej najtańszy model to zbiornik na własność. To koszt około 68 tysięcy złotych w ciągu 15 lat. Dzierżawa z płatnością miesięczną to ponad 115 tysięcy złotych. Różnica ponad 47 tysięcy złotych i to wszystko za tą samą usługę, czyli ogrzewanie gazem. Tylko dlatego, że wybrali różne modele rozliczeń. A to wszystko dla domu, który spala 1800 litrów rocznie, czyli takiego do 120 m2. Przy większych domach różnica jest jeszcze większa na korzyść własnego zbiornika. Teraz zastanów się, co mógłbyś zrobić z tymi 50 tysiącami złotych. Bo pamiętaj, przy zbiorniku na własność możesz go jeszcze sprzedać komuś, kto akurat buduje dom i odzyskać około 7 tysięcy złotych. Wtedy ta różnica rośnie. 55 tysięcy złotych to nie drobne kwoty. To na przykład 10 tygodniowych wakacji dla rodziny po 5,5 koła. Albo 7 lat spokoju, jeżeli chodzi o opał dla Twojego domu. To realne pieniądze, które możesz zatrzymać tylko dlatego, że od początku wybierasz właściwy model. A jeśli chcesz policzyć swoje zużycie i zobaczyć, co Ci się najbardziej opłaca, zapraszam do kontaktu. Zrobimy to razem. Którym z tych sąsiadów chcesz być? Janem, który płaci 2 zł i ma pełną kontrolę? Piotrem, który płaci więcej, ale z góry? Czy Pawłem, który nie wie, ile zapłaci za gaz wlany pół roku temu? Daj znać w komentarzu, zostaw suba i lajka. Ciebie to nic nie kosztuje, a dzięki temu więcej osób dowie się, że nie muszą przepłacać za ogrzewanie gazem.